Dawaj, rozwiń to to. Puść tę wodę.
Nie, nie. Z prawej strony się trzyma nisko.
Kara zgłoś dla stoper jeden.
Zgłasza się kara dla stoper jeden.
Jestem w pomieszczeniu, widoczność na dziesięć procent. Przystępujemy do przeszukiwania.
Przyjąłem prawidłowo.
Niżej, prawej strony cały czas. Karat tu stoper jeden, wchodzę do pierwszego pomieszczenia, z, po prawej stronie ostatnie pomieszczenie.
Zlokalizowałeś już osobę poszkodowaną?
Zlokalizowałem źródło pożaru, ale nie zlokalizowałem jeszcze osoby poszkodowanej. Szukamy dalej.
Tu nic nie ma, przejedź, przejedź nogą w koło po ścianie, jak najszerzej. Dobra. Tu nie ma. Dobra. Tutaj nic nie ma, cofamy.
Błędna droga.
Po przeszukaniu tych pomieszczeń jeszcze nie mamy osoby poszkodowanej. Pierwsze pomieszczenie przeszukane jest puste. Tu zobacz teraz.
Przyjąłem prawidłowo.
Jest tam dalej przejście.
Karat tu stoper jeden, drugie pomieszczenie przeszukane puste.
To jest ślepy zaułek.
Karat tu stoper jeden.
Zgłasza się kara dla stoper jeden.
Wchodzimy do pomieszczenia numer trzy, idąc po prawej stronie ściany.
Mam poszkodowanego.
Karat tu stoper jeden.
Zgłasza się kara dla stoper jeden.
Osoba poszkodowana, lat około trzydzieści pięć, ciało zwęglone. Yy, potrzebujemy prokuratora na miejsce.
Przyjąłem prawidłowo, opuszczajcie budynek.
Dawaj to. Łap za nogi.
Mikołaj, pomagaj.
Dawaj nogi.
Dawaj, bo nie ma czasu. Ja nie wiem, jak to będzie łazić teraz, kurwa.
Dobra.
Ale poświęcenie, ja pierdolę.